Języki i technologie to nasza pasja. Jesteśmy dynamicznie działającą agencją usług językowych z ponad 25-letnim doświadczeniem. Znajdziesz tu bogatą ofertę tłumaczeń pisemnych i ustnych w ponad 100 językach, lokalizację stron www, korekty językowe, a także usługi graficzne. Angażujemy najlepszych specjalistów językowych i wykorzystujemy najnowsze technologie. Nasi kierownicy projektów posiadają certyfikaty z obsługi nowoczesnych narzędzi tłumaczeniowych. Jeśli chcesz przetłumaczyć dużą ilość materiałów na potrzeby wewnętrzne lub gdy zależy Ci na czasie, możesz skorzystać z neuronowego tłumaczenia maszynowego Skrivanek NMT. To stworzony przez nas niezawodny system, dostosowany do potrzeb klientów z różnych branż, przydatny w tłumaczeniach technicznych czy prawniczych. Jeśli płynność i poprawność stylistyczna tekstu końcowego nie jest najważniejsza, to szybkie tłumaczenie maszynowe stanowi idealne rozwiązanie. Oferujemy również specjalistyczne kursy językowe z ponad 20 języków oraz obiektywne audyty językowe oparte o autorskie narzędzie online Focus Audit Tool. Możemy zagwarantować Ci najwyższą jakość usług językowych podpartych certyfikatem jakości ISO 9001 oraz certyfikatem bezpieczeństwa informacji ISO 27001. Posiadamy również certyfikat branżowy zgodny z normą EN 17100. Bogata oferta językowa, nowoczesne wsparcie technologiczne, wykwalifikowana kadra oraz gwarancja poufności powierzonych nam dokumentów sprawią, że pomożemy Ci osiągnąć Twój cel. Jesteśmy po to, aby ułatwić Ci rozwój i skuteczną komunikację na całym świecie. Skrivanek.